Cześć! Przełom każdego roku to czas z jednej strony podsumowań tego, co było, a z drugiej strony czas planów na każdy nowy rok, czas, w którym zakładamy sobie bardzo często ambitne cele. Przy tej okazji chciałem się z Tobą podzielić swoimi własnymi przemyśleniami na ten temat, bo na swoim własnym przykładzie zauważyłem, że często nie chodzi o sam cel, o to, co chcemy osiągnąć, tylko o drogę do tego celu. Chodzi o to, żeby cieszyć się realizacją tego celu, a nie traktować go jako zło konieczne. I przy tych noworocznych postanowieniach bardzo często myślimy sobie o tym, że zaczniemy ćwiczyć albo zaczniemy rozwijać swoją firmę. Mamy do tego takie bardzo ambitne podejście i w ciągu realizacji tego celu bardzo często o nim zapominamy, bardzo często on nas przerasta właśnie dlatego, że był ambitny i właśnie dlatego, że nie potrafimy się cieszyć samą realizacją tego celu. I chciałem Ci powiedzieć o tym, że ja na początku tego roku postanowiłem, że zrealizuję trzy takie swoje główne założenia na ten rok i one będą takie w oparciu o takie trzy cytaty. Przypomnę tylko, że jesteśmy na kanale AutoProfesjonalista, gdzie w sposób merytoryczny mówimy o sprzedaży używanych samochodów. Jeśli prowadzisz firmę w tej branży, to świetnie trafiłeś, bo znajdziesz tu mnóstwo inspiracji i gotowych rozwiązań, które od razu możesz zastosować w swoim biznesie. Możesz również dołączyć do grona autoryzowanych sprzedawców programu Samochody z gwarancją, gdzie w sposób taki zorganizowany i przygotowany pomagamy sprzedawać używane samochody. Jeśli ten odcinek jest dla Ciebie wartościowy, to kliknij suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja przechodzę do konkretów. Ten rok pokazał mi, że te cytaty, które mi towarzyszyły właśnie przy realizacji swoich celów, okazały się dla mnie bardzo dobre i zamieniam je na życzenia dla Ciebie. W jednej z kultowych scen Ziemi Obiecanej pada takie zdanie. Dla mądrych zawsze są dobre czasy, panie Trawiński. I co to oznaczało dla mnie w tym roku? Ano to, że zamiast takiej ciężkiej, codziennej pracy postawiłem na taką pracę mądrzejszą, na taką pracę, w której skoncentrowałem swoje wysiłki i swoje zaangażowanie w te najważniejsze zadania, a te mniejsze, tymi mniejszymi podzieliłem się z innymi osobami. Dzięki temu odzyskałem trochę energii, mogłem skoncentrować się właśnie na tych rzeczach najważniejszych i przede wszystkim przestałem zastanawiać się nad tymi minusami, nad tymi ograniczeniami, które również mnie dotyczą. I na naszym rynku bardzo często słyszę o słabych okresach, o tym, że często narzekamy, że często pytamy kolegów z branży gdzieś w internecie, w jakichś grupach facebookowych, jak okres w handlu, że cały czas coś się w tym handlu źle dzieje. I postanowiłem dla Was to sprawdzić, bo sprawdziłem liczbę rejestracji samochodów w latach 2019-2024.
Czyli mówimy tutaj o czasach sprzed COVID-u, potem 2 lata walki z pandemią, a później mamy rok 2022, w którym wybuchła wojna w Ukrainie, 23 i ten obecny 24 rok, który pod względem rejestracji używanych samochodów, tych importowanych, no jest rekordowy w tym całym okresie, czyli to najlepszy rok w ciągu ostatnich 5 lat. I co wynika z takich wyliczeń? Że średnia liczba rejestracji, taka średnia miesięczna liczba rejestracji to jest około 68 tysięcy. Najsłabsze miesiące to zwykle styczeń albo grudzień, natomiast średnia liczba rejestracji w tych miesiącach to jest 62 tysiące. Najlepsze miesiące bywają różne, bo to i październik, i marzec, czasami nawet maj, ale ta średnia liczba rejestracji to 75 tysięcy. Jaki z tego wszystkiego płynie wniosek? Że jeśli weźmiesz pod uwagę tą średnią liczbę rejestracji importowanych samochodów na poziomie 68 tysięcy miesięcznie, to okaże się, że najgorszy miesiąc jest gorszy od średniej o 10%, a najlepszy również jest lepszy o 10%. I to najlepiej pokazuje, że nie ma martwych okresów w handlu. Oczywiście można przyjąć, że zimą jest trochę słabiej niż latem, natomiast to nie są jakieś wielkie różnice. Więc jeśli Ty miesięcznie sprzedajesz 10 samochodów, to w tych słabszych okresach to powinno być 9, a w tych lepszych 11. Jeśli zdarzają Ci się momenty, że sprzedałeś 3 albo 4 samochody zamiast 10, to czas przestać narzekać i czas zacząć stawiać na mądrą pracę. Bo to nie rynek jest zły, nie klienci są źli, tylko warto zacząć od przemyślenia nad tego, w jaki sposób pracujesz, bo nie ma złych okresów. I życzę Ci w tym roku tego, żebyś miał siłę, czas i taką chwilę motywacji do tego, żeby właśnie na taką mądrą pracę stawiać. Drugi cytat pochodzi od Alberta Einsteina i też jest kultowy, bo to Einstein podobno powiedział, że szaleństwem jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych efektów. I na ten cytat również postawiłem w tym roku i co on oznaczał dla mnie? Przede wszystkim wyszedłem ze swojej strefy komfortu, czego <laughs> dowodem jest istnienie tego kanału. Po drugie, trochę z boku zostawiłem swoje ego i wszystko przestałem robić sam. Więcej decyzji zacząłem podejmować w oparciu o wiedzę, o badania, a mniej kierować się intuicją. I po czwarte, postawiłem na to, żeby inaczej spojrzeć na swój biznes i zacząłem współpracować z zewnętrzną firmą, z zewnętrznym doradcą, który pomaga mi podejmować decyzje, który spojrzał na to, co robię w pracy z innej perspektywy.
I ta inna perspektywa popchnęła mnie do tego, żeby stworzyć ten kanał. Kanał dla handlarzy, o których rynek, wielu ludzi ma jak najgorsze zdanie. Dla handlarzy, którzy nie oglądają YouTube'a, nie chcą się edukować i wszystko wiedzą najlepiej. I to nie jest łatwa robota, żeby merytorycznie mówić o sprzedaży używanych samochodów, ale nikt do tej pory w Polsce tego nie robił. I jakie osiągnąłem efekty w tych pierwszych miesiącach swojego działania? No, na kanale pojawiło się prawie 100 nagrań, to 24 odcinek takiej merytorycznej serii. Łącznie kanał wyświetliło ponad 50 tysięcy osób. Może to nie jest na tą chwilę dużo, ale już daje mi energię do dalszego działania. Łącznie kanał był wyświetlany, odcinki były wyświetlane ponad 700 godzin, czyli okazuje się, że są na świecie ludzie, którzy tymi treściami się interesują i którzy je oglądają i tacy, dla których to może być wartościowe. I co to oznacza dla Ciebie? Ano to, że może po wielu latach takiego standardowego, sztampowego działania, wystawiania ogłoszeń w jednym miejscu, pisania podobnych ogłoszeń, sprzedaży w podobny sposób i robienia wszystkiego w taki dosyć powtarzalny sposób, że może warto przy okazji noworocznych postanowień postanowić, że będziesz robił coś nowego, że w jakiś inny sposób zaczniesz zdobywać klientów, że w inny sposób zaczniesz budować relacje ze swoimi pracownikami, że być może w inny sposób będziesz budował swoją firmę, może chcesz rozszerzyć jej zakres jej działania, może chcesz ograniczyć liczbę samochodów, a zwiększyć marżę. Być może ten początek roku będzie impulsem do tego, żeby zacząć w inny sposób prowadzić swoją firmę i tego również Ci życzę. Takiej siły i odwagi do tego, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu, żeby przestać działać jak większość rynku i znaleźć swój własny sposób nie tylko na zarabianie pieniędzy, ale przede wszystkim na zadowolenie, na cieszenie się z tego, co robisz, jak robisz i czas, siłę na to, żeby ta praca naprawdę dawała Ci satysfakcję i przestała być po prostu źródłem zarabiania pieniędzy. I ostatni cytat, który towarzyszył mi w tym roku, brzmi tak, że pieniądze warto robić w dobrym towarzystwie. I co to oznaczało dla mnie? Jak większość z Was, jak większość sprzedawców na świecie, zawsze starałem się sprzedawać wszystkim. Nieważne, jaki to był klient, nieważne, co chciał kupić, ważne było dla mnie to, żeby po prostu sprzedawać. Pieniądz to pieniądz, wiadomo, że nie śmierdzi, więc wydawało mi się, że ta sprzedaż jest najważniejsza. Natomiast jakiś czas temu zaczęło mi to doskwierać i w tym roku miałem mocne postanowienie, żeby zacząć współpracować, żeby zacząć sprzedawać również tylko tym, którym chcę sprzedawać. I objawiło się to już na początku roku, bo Zwykle wybierałem do współpracy firmy, które miały najlepsze warunki, a ten rok zacząłem od tego, że z takich współprac z firmami, z którymi współpracowało mi się najzwyczajniej źle, albo z ludźmi, z którymi mi się źle współpracowało, to z takich współprac po prostu zrezygnowałem. No i okazało się, że świat się nie skończył. Mało tego, wyniki finansowe są lepsze, komfort mojej pracy wzrósł, generalnie żyje mi się lepiej. Dzięki temu też, że odciąłem się od takich ludzi, z którymi nie chciałbym współpracować i te pieniądze, które zarabiałem na takich współpracach, one mi nie rekompensowały tego stresu. Okazuje się jeszcze, że pomimo tego, że z czegoś zrezygnowałem, to zdobyłem przestrzeń na to, żeby współpracować z ludźmi, z którymi naprawdę chcę współpracować. I co to oznacza dla Ciebie? No to, że wcale nie musisz sprzedawać wszystkim. Że jeśli chcesz sprzedać 100 czy 200 samochodów w roku, to naprawdę nie musisz swojej oferty kierować do wszystkich klientów, tylko do tych, którzy chcą kupić u Ciebie, do takich, którzy doceniają to, jak pracujesz, do takich, którzy cenią to, w jaki sposób sprzedajesz, w jaki sposób przygotowujesz samochody. Być może do takich, którzy są po prostu nastawieni na niską cenę, bo Ty taką cenę im chcesz zaproponować. Ale ta współpraca to nie tylko klienci, którym sprzedajemy. To również ludzie, którzy nas otaczają, firmy, z którymi współpracujesz. Jeśli współpracujesz z transportowcem albo mechanikiem, który Cię po prostu denerwuje albo którego po prostu nie lubisz i kierujesz się tym, że ma dobre ceny albo nie wiem, jeszcze jakieś dobre terminy, to może warto zastanowić się nad tym, czy te jeden dzień szybsza naprawa, parę złotych tańsza naprawa albo transport, czy one są warte Twojej energii, bo ja na swoim przykładzie zauważyłem, że to po prostu nie ma sensu, że wokół nas jest tylu ludzi, tylu wartościowych ludzi, tylu ludzi, którzy dają nam energię, że warto z nimi robić biznes, warto z nimi przebywać, warto od nich się uczyć, warto z nimi wymieniać swoje doświadczenia, bo rynek jest olbrzymi, a życie strasznie krótkie. I jeśli koncentrujemy się tylko na pieniądzu i tylko na tym, żeby po prostu za wszelką cenę sprzedawać, to gubimy mnóstwo różnych rzeczy, a przy okazji okazuje się, że te zarobki wcale nie są takie, jakbyśmy oczekiwali. I na początek tego roku życzę Ci, żeby Twoje marzenia się spełniły, ale również życzę Ci tego, żebyś na koniec roku miał okazję do tego, żeby podsumować ten nadchodzący rok i żebyś mógł sobie powiedzieć, że był on dla Ciebie wartościowy, że przybliżył Cię do Twoich celów, ale również, że sama droga do tego celu była dla Ciebie przyjemna i realizowała się w taki sposób, że dawała Ci mnóstwo satysfakcji. Na dzisiaj to już wszystko. Cześć!